Wielki opening skrzynek Atlantydy. Co więcej, jest to czwarty i niestety ostatni odcinek z tego eventu. Dlatego chciałbym wam podziękować za ogromną aktywność pod wszystkimi filmami. Jeżeli uda wam się dobić pod tym odcinkiem w dwadzieścia cztery godziny tysiąc lajków, to w kolejnym odcinku zrobię dla was cudowny konkurs. Także niech to będzie dla was mała niespodzianka. A w tym odcinku losuję dla was sakiewkę dropu, więc jedyne co musicie zrobić, aby ją wygrać, to zostawić suba, lajka, dzwona oraz podbić ten odcinek. No i oczywiście napisać w komentarzu swój nick z Discorda. Także ruszajmy. No a ogólnie już wam tutaj zdradziłem, w moim ekwipunku znajduje się dwadzieścia skrzynek trzeciego poziomu Atlantydy. No i te skrzyneczki sobie zakupiłem pod mały opening z rynku. Powiem wam szczerze, że popełniłem trochę głupotę, bo kupiłem je za milion sto, które były wystawione po prostu razem. No niepotrzebnie to robiłem, ale jakoś mnie tak podkusiło, żeby podsumować ten event na anarchii. Moim zdaniem bardzo fajny, bardzo przyjemny i zdobyć właśnie jak najwięcej jeszcze eventowych przedmiotów, po prostu dropiąc je ze skrzynki. Bo ogólnie jakieś tam przedmioty eventowe sobie zakupiłem po prostu z rynku. Mam tutaj te hydroklatki, jeszcze gdzieś tam w drugim kącie mam te przedmioty, więc chciałbym teraz jeszcze dodatkowo trafić. Ogólnie, jeżeli chcielibyście się dowiedzieć, skąd mam siłkę trójkę, to musicie wbić na odcinek na moim głównym kanale, który będzie w opisie tego filmu oraz jest w przypiętej karcie. Także obejrzyjcie film na moim głównym kanale, bo pojawił się tam naprawdę superowy film, w którym łącznie otworzyłem też ponad trzydzieści skrzynek do Atlantydy i trafiłem naprawdę, naprawdę dużo przedmiotów eventowych. Sam zresztą byłem w szoku, że tyle udało mi się zarobić. Także co, zobaczymy, co trafimy w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że same dobre itemy, więc ja się gdzieś kopuję tutaj w podziemia. No i za chwilę sobie to wszystko otworzymy pięknie. Zrobimy coś takiego i sobie to lekko tutaj mówiąc ochronimy. Dobra, zobaczmy, czy to będzie działało. Takie mam coś przeczucie, że ze pierwszej skrzynki tutaj Atlantydy trafimy od razu hydroklatkę. No nie, zaczynamy fatalnie, bo od kamienia Kowalskiego. No, kiepska wróżba, że tak powiem. O, z drugiej Ender Chest. No, to też nie jest zbyt dobre. Z trzeciej trafiamy czek na piętnaście tysięcy. Kliknijmy sobie go. Perełki, fatalnie. Złote jabłka, powiedziałbym ultra fatalnie. Znowu kamień kowalski. Jejku, sześć skrzynek i kompletny siurkowy drop. Jakiś koksik. Nie, to nawet nie koks, to są znowu refile. Nawet nie wiem, co mam powiedzieć. Okej. Aha, myślę, że to pet cyberobrońca to anarchiczny hełm. G G. Uwaga, zaczarowania. dwadzieścia cztery jeszcze tylko. Anarchiczne serca, ojejku. Dobra, wiecie co, ogólnie kupię shulker, bo się zgubiłem, co jeszcze tutaj trafiłem, bo są lekkie lagi na anarchii, więc weźmy sobie ten shulker tutaj po prostu e, połóżmy i sobie, no wrzućmy tutaj te itemy. E, trafiliśmy jakieś perły, zaczarowania trafiliśmy na pewno. A co jeszcze trafiłem? To trafiłem, to trafiłem. I na pewno trafiłem też kamień kowalski oraz to. Dobra, coś mi tu jeszcze brakuje, wypadło. Aha, bo refile wypadły podwójnie. Dobra, nie wiem, co jeszcze trafiłem, zgubiłem się. Dobra, mniejszy z tym. Na razie niech to będzie sobie w shulkerze po prostu. O, Ender Chest znowu. No tak średnio. Oj, trójząb? Ajajaj, no tak, trójząb, ale, ale nie ten, co powinienem go trafić, bo trafiliśmy anarchiczny trójząb. Perełki, nie no lipa, co jest?
Buty anarchiczne, no też kiepsko. Dobra, wrzućmy do shulkera. Uwaga, jeszcze trafimy. Nie no, koksy, co jest? Ej, no błagam, niech to da trochę lepszy drop. Kamień Kowalski, no co jest? Kurde, anarchia, błagam. O, sakiewka dropu łaskawa. Jest i ona, sakiewka dropu. Dziękuję ci, anarchio. Jeszcze trzy skrzynki. Ej, no powiem wam, tak jak mi wcześniej leciały wspaniałe itemy eventowe, tak teraz pechowo, czterdzieści osiem zaczarowań. Czek na, uwaga, piętnaście tysięcy. I uwaga, jeszcze na sam koniec elytra. Dobra, mamy trafioną elytrę, sakiewkę dropu, czek na piętnaście tysięcy, w sumie były dwa czeki. No takie oto itemy tutaj właśnie e, trafiliśmy, ta sakwa. Nie wiem, czy są to dobre itemy, czy nie są to dobre itemy. W każdym bądź razie, no jest jak jest. No i cóż mogę nam to powiedzieć? No, że tak powiem, hmm, mogło być lepiej. A, jeszcze tutaj Ender Chest. A, jejku, jejku, jejku. No tutaj jeszcze mi jakieś itemy wypadły, zaczarowania mi w sumie wypadły. Ja nie wiem, gdzie to mam. Trzy razy zaczarowania wypadły, czyli można by w sumie zrobić y, coś takiego z tego. Kamień Kowalski też chyba wypadł trzy razy. E, czek wypadł jeszcze jeden, piętnaście tysięcy i coś tutaj się jeszcze zduplikowało. Aha, i dwa razy wypadły refile, bo raz je, e, że tak powiem, e, no nie wiem, nie zebrałem ich, po prostu znikły. No takie itemy wypadły, hmm, nie wiem, czy to dobre, czy, czy słabe, no jest jak jest, no cóż mogę powiedzieć. Dobra, no i śmigamy w losowe. O, czemu mam totem ściągnięty? Co ja zrobiłem? <laughs> Okej. Dobrze, że to zauważyłem, że mam totem ściągnięty, bo mogło być nieciekawie, gdybym sobie z takim totemkiem, kurczę, tepnął do kogoś, zginął, a tu by wypadł Excalibur pięćdziesiąt pięć procent i minus dwadzieścia milionów. Ogólnie, moi drodzy, taki mały newsik dla was. Jeżeli chcielibyście zakupić mój Excalibur pięćdziesiąt pięć procent, to możecie pisać do mnie na Discordzie, ponieważ zbieram oferty, aby wycenić ten Excalibur. Ogólnie nie pytajcie mnie, ile chciałbym za ten miecz dostać, tylko poproszę konkretną ofertę od konkretnych osób, ile jesteście w stanie za ten Excalibur dać. Jeżeli będzie coś kuszącego, to być może to wybiorę i go po prostu sprzedam. Także co, moi drodzy, możemy, myślę, że lecieć z tutaj tepaniem do graczy już ostatnim podczas tego eventu, aby wykorzystać tą siłkę trzy, którą posiadam na swoim lewym pasku. Dobra, i zaakceptował mnie ten ziomeczek, więc może być naprawdę grubo. Hydroklatka gotowa, to pewnie będzie anarchiczny. Dobra, nie wiem, czy ten typek dostał ode mnie antylogout z boskiego toporu. Mam przynajmniej nadzieję, ta, że tak. Weźmy sobie, rzućmy tutaj za nim gdzieś perełeczkę, gdzie on tutaj pobiegł. Czy on zlogał? Oj, aha, jeszcze zbugowany blok, tam jest ten typeczek. Dobra, tutaj jakiś... No co jest? Czemu się te bloki na anarchii tutaj bugują? Jest typek, ale czy to jest, kurczę, ten? Czekajcie, rzucę hydroklatkę sobie elegancko, żeby on mi tutaj na pewno nie uciekł. Tak, dwa tysiące, ale to chyba nie jest ten typek, bo ja typnąłem do zioma, co miał jeszcze więcej pieniędzy, a z tego dostaliśmy tylko dwa koła. No ale dobra, zawsze dwa koła, perełki się zwróciły, które No tego typka zmarnowaliśmy, no bo musiałem rzucić kilka, więc jesteśmy na zero, spoko. A może coś miał w ekwipunku jeszcze kolega? W ekwipuneczku miał niestety gówno, a w drugiej sakwie hełm. No dobra, wypłacimy to tutaj, niech sobie przyjdzie po tej itemy. Dobra, tepnę do typa, co ma dwie banie na serwerze, do Grzeysona. Może mnie koleżka tutaj tepnie. A, wziąłem przyszedł po itemy, które leżą specjalnie dla niego, jeszcze zlogał. No rozumiem, po prostu się bał. Ale może wróci i dalej te itemy tu będą. Dobra, zaakceptował mnie ktoś, w sumie nawet nie wiem kto dokładnie, bo tepnąłem znowu do dziesięciu osób. Dobra, boski topór, tutaj kolega ma anarchiczny mieczor. Dobra, ej, ej, bo tutaj koleżka ma anarchiczny mieczor. No nie, chyba nie tego złapałem. Na krawędzi zbugował się, a czy ja go mogę klepać? Ej, dobra, padł. Dobra, nie wiem, czy to było legalne. Nie mam pojęcia, czy to było legalne, że się coś takiego stało. Stary, jak oglądasz ten odcinek, to w razie co idź po backupa, bo chyba to, co zrobiłem w tencie, było troszkę nielegalne. No ale dobra, no tak to po prostu już jest, że tak powiem. Eee, nie wiem, czy w sumie wyleciał z niego ten anarchiczny miecz, czy nie. Dobra, tego jego kolegi w zamian tutaj, że tak powiem, mm, no nie wiem czego, przeprosin, nie będę gonił, czy coś takiego. Yy, mogę mu tej temy w sumie oddać, chociaż nie, bo będzie miał nagranie, to pójdzie sobie po prostu koleżka po backupa. W ogóle zobaczyć, czy ten anarchiczny miecz z niego wypadł. A tutaj nie ma anarchicznego miecza i tutaj jest anarchiczny miecz trzydzieści sześć procent. Dobra, ja go zostawiam. Koleżko, w razie co, idź sobie po backupika czy coś. Myślę, że na spokojnie dostaniesz, bo cię po prostu hydroklatka zbugowała. No takie mam wrażenie. Ja go wypłacę i będę trzymał go tutaj. Okej, lecimy. Szkibidi, teleport. Okej. To jest raczej taki chillowy trapik, bym powiedział, ale oj, dostał, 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 dostał hiciorka. Dostał hiciorka tutaj koleżka, lećmy do niego szybciutko. Jest tutaj słodziaczek mały. A ile hitów padnie, bo nie mam telekrólika. Lordo V Casti. No, znaczy hity pada ten? O, ten co? <laughs> A ten pokornie seta ściągnął. Co za słodziaki. Wexa S G G G. No nieźle. To jakieś słodziaczki sobie elegancko trapowały. No powiem wam tak, z siłką trójką Excaliburem pięćdziesiąt pięć procent to nawet nie trzeba krytować. Po prostu uderzacie i dominujecie cały serwer. Dobra, bo jakiś tutaj chwilowy lag był. Okej, tutaj koleżka piasek rzuca. Dobra, ciekawe. Jeszcze nie byłem w trapie, żeby piasek rzucali, albo przynajmniej dawno nie byłem. Wagony to cały czas mi zjeżdżają na, głow- na głowę, się czuję, jakbym był na stacji kolejowej. Era dostał hita i ja pierdykam, ten typek to, to nie wiem, jak w piaskownicy się czuję, bo on dalej stawia piasek. Kurde, jaki na tej grifie jest map. Nie wiem, co ja powiedziałem, jeszcze typa zgubiłem, bo się rozkojarzyłem. I dobra, zgubiłem tego Steve'ka. Nie wiem, rozkojarzyłem się po tym, co powiedziałem i <laughs> zgubiłem typa. <laughs> Jak jestem głupi. Dobra, lecimy dalej. Okej, czekajcie, to była Śnieżka, czy co to było zamieniające? W sumie nie mam pojęcia.
E, dobra, wrzuciliśmy ich do własnego trapa. Tam chłopaki na klikerze, nie wiem, czy słyszeliście taki dźwięk. We własnym trapie siebie chłopaki tam na klikerze nawalali. Dobra, chyba niestety nie uda się tutaj ich zrzucić e, dripami. Więc rzućmy sobie hydroklateczkę. E, no i wjeżdżamy tutaj w koleżkę bardzo fajnie. pięćset dolków. Nie wiem, czy tutaj jeszcze jakiś jeden koleżka się skrył, czy uciekł poza strefę hydroklatki. Chyba uciekł, albo może zlogał. Nie wiem, w sumie ciężko stwierdzić. Kurczę felek. Nie wiem, nie wiem. Bambusy, bambusy, tańcowały, tańcowały. Dobra. Oj, tutaj tak zwany klasyk trap. O Jezu, jeszcze utknąłem tutaj w y, czymś. Nie wiem, czy uda mi się z tego tutaj wyjść bez rzucania turbotrapa, bo się gdzieś zbugowałem, kurczę. Ktoś mi tu na klikerze napierdziela, nic nie widzę, się czuję jak w jakimś, nie wiem gdzie. Dobra, padł. O, dwa tysiące dolków, fajnie, fajnie. I tutaj jeszcze jest koleżka na wierzchu, że tak powiem, gdzieś on tutaj uciekł. O Jezu, jaki to jest trapik. Tam gdzieś poleciał. Weźmy sobie Elkę. Dobra, dostał ode mnie hicia, więc fajnie. Okej, okej, to było bardzo ciekawe, bo ten typek chyba dwa razy użył trydent, ale mogę się mylić w sumie? Nie wiem, wydawało mi się, że dwa razy tutaj koleżka użył. Dobra, ale na spokojnie sobie go dojeżdżamy, bo typek nie ma ani speeda, ani dripków, więc to będzie szybki kill. Dajmy sobie króliczka na podgląd. Ile mu zabiorę z trójzębu? Nic mu nie zabrałem z trójzębu, bo chyba w ogóle go nie trafiłem z tego trójzębu. Dajmy mu Grincha, pobawmy się z nim. On mi tu chyba coś pokazuje, żebym go nie killał, ale no sorry stary. Okej, a mi się speed popsuł, bo nie mogę płynąć. Ej, dobra, ja się zbugowałem tutaj czy coś. Ej, wcześniej tak szybko płynąłem, a teraz to w ogóle nie mogę płynąć. Nie wiem, o co tutaj chodzi. Dobra, bo się z nim tutaj patyczkuję na tej wodzie, ale serio, patrzcie to, no nie mogę płynąć. O, teraz znowu płynę szybciej. Kurczę, gościu to cały czas refile wpierdziela. No i dobra, wyszedł na ląd i padł sobie szybciej, bo w wodzie to kurde można pływać w tą i w tą stronę i się nie da po prostu killać. Ale okej, mamy z tego teleportu plus trzy tysiące, a dokładnie chyba trzy tysiące dwieście, jeżeli się nie mylę. Dobra, nie mam full H P, ale to nic. Dobra, boski topór. Dobra, tutaj gdzie mi koleżka ucieka? Chodź, chodź tu, panie Zechno. Dobra, padł, a jego kompan? Nie, mojego kolega gdzieś tam niestety uciekł, trudno. A tutaj coś było ciekawego? Nie, niestety nie. Dobra, jest teleporcik. Cyk, okej, czekajcie, bo nie wiem gdzie jestem. Aha, dobra, byłem po prostu w Nemosie czy w czymś takim. Nie wiem, użyłem hydroklatkę, bo nic nie widziałem, trochę się scykałem. Ale dobra, mamy tysiąc sześćset dolków dzięki temu za friko, <laughs> że tak powiem. Po prostu za teleport dostałem tysiąc sześćset dolków, bo co, no tepnąłem się i od razu jest killek dzięki hydroklatce. Ale tak jak mówię, no nic tu nie widziałem, wolałem tą hydroklatkę rzucić, żeby nie zaliczyć jakiegoś flopa. A, ten tu zlogał niestety, no szkoda. A co oni mieli w ogóle za trapa? Okej, tu jakieś coś takiego. Aha, nie wiem. O, <laughs> domek do lawy sobie wpadł. To jest ten, co go killnąłem? Chyba ta. Dobra, to był ten. Dziwne w sumie miejsce. Gdzie oni rzucali te dripstony? Chyba tutaj. No bo gdzie indziej? Nie wiem, o co tu chodzi.
Wow, dobra. Ej, anarchiczny, anarchiczny, anarchiczny! Boski, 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 boski! Nie mam, nie mam jeszcze hydroklatki. Cholera, jak on tak kuźwa biega. Co jest z tym Szczepanem tu nie tak? Chłopie, gościu jak po jakimś Messerschmitcie, to jak wyskoczył. Jak Adam Małysz. A co to się dzieje w ogóle? A ten na elytrze poleciał. Okej, nie mam pytań, ale tamten co w ogóle wyskoczył jak jakiś Adam Małysz, że nie było szans, żeby go dogonić. I ja pierdykam. Jak po wapnie jakimś biegał koleżka. Znaczy wiecie jakim wapnie, no takim <laughs> wapnie do nosa. <laughs> Znaczy nie, no ja nigdy nie testowałem, ale tak mi się po prostu skojarzyło, że ludzie zazwyczaj mają odjazd po tym, a raczej odlot w sumie. Lognął, no nie! No i nie dostałem za niego kasy, on miał czterysta tysięcy na koncie! Błagam administrację anarchii, naprawcie jedną najważniejszą rzecz na tym serwerze. Jeżeli ktoś loga na anarchii, a my mamy kostium pirata bądź kostium Orwisa, to dostawajmy za to pieniądze, bo to jest bardzo ważne i wiele po prostu mamony przez to ucieka. No bo typ dostał fajnego strzała z boskiego toporu, tutaj cyk, mych, fuch, no ale kaski za niego niestety nie dostałem. O, itemów też chyba nie ma żadnych ciekawych. O, lipa, lipa, lipa fest. Jest teleporcik? Okej. Dobra, był tutaj ziomek, ale no niestety w tym trapiku sobie tutaj, no uciekł po prostu, no co mam wam powiedzieć, no typeczek sobie uciekł, tutaj jakiś był taki bambusik, no, no, no tak to jest na anarchii, no. Uwaga! Nie, nie, to chciałem, to chciałem użyć, dobra, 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 mamy, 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 mamy koleżkę, pięknie, pięknie, oj, on jest zbugowany w hydroklatce, nie wiem, czy powinienem tak bić tych typków, ale gościu jest ogólnie na tyle wystakowany. Dobra, wyszedł z tej hydroklatki, dobra, on... No właśnie, tak działa hydroklatka, nie? Patrzcie, wystarczy, że ktoś was bije z knoka i... No w sumie, no i nic więcej, nie? Nic więcej nie potrzeba w tej hydroklatce. Ta powierzchnia hydroklatki chyba powinna do- zostać trochę zmniejszona, tak mi się przynajmniej wydaje, bo jeżeli nie zostanie ona zmniejszona, to będą takie sytuacje właśnie jak teraz, że, że gostek po prostu, no co, no stoi sobie w narożniczku i nic nie musi tak naprawdę robić. Wystarczy knokać. Ja mogę mu bić nieprawdopodobny damage, ale to i tak nic niestety nie da. A ma tu jakiegoś trapa chyba, tak? Czy co? Gdzie on się tutaj wkopuje? Czy na Nemosa chce ze mną iść? Aha, no tak, masz trapika. Okej, okej, okej. Słodkie, słodkie, bardzo słodkie, panie kolego. Bardzo słodkie. Koleżka chyba tutaj w lekkim szoku, co tutaj się wydarzyło. No dobrze, dobrze, malutki, dobrze, dobrze. Tak, jest refilki ładnie, pięknie. Ja cię, pozwól, że ja cię uderzę z Grincha sobie. Żeś miał trochę mniejszy damage'yk. Okej, ja mogę z tobą bić w kratce, nie ma problemu, malusi. Ojej, no i Pera mnie tutaj tepnęła poza niestety obręb tego działania tutaj przeciwnika. Dobra, on albo jest trochę nieudolny, albo, albo ja jestem taki zajebisty. Nie wiem, możecie napisać w komentarzu. Dobra, bo tu jest ten trap. Okej, bo on tu by chciał mi Neosa zrobić, tak? Czy co? Dobra, chill. Yy, nie mam guziczków, to jest najgorsze. Nie mam guziczków ani tutaj yy, tych lewerków. Wezmę sobie bombę w razie co na pasek, bo tutaj...
No właśnie, ma koleżka mocnego klikerka. Buty mu padły, ej, buty, buty, buty. Buty mu padły, ziomkowi set anarchiczny pada. Dobra, spoko, ja mogę się tutaj z nim po prostu fajnie klepać. A, i rzuciek niestety, dobra, koleżka tutaj ucieka. Złapałem go w hydroklatkę, czy nie? Jest, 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 ale to nie ten, czy ten jest do góry? Padł, padł jakiś typek, ale nie wiem, czy ten padł. Kurczę, chyb- no chyba nie udało się go złapać w hydroklatkę. Kolipka, no nie mam bladego pojęcia. Nie, no tamten. Ej, jest, jest! Kurczę, tutaj jest. Ucieknie, ucieknie mi z tej hydroklatki. Ajajaj. Szkoda, szkoda, bo hydroklatka była rzucona w sposób perfekcyjny. Tylko nie wiedziałem, że jest, że jest ten typek tutaj. Yy, dobra, pytanie teraz jest takie, czy oni mają elytrki? Tak, mają elytrki obydwoje. No niestety, sadę, fuf, sadę, sadę, sadę i sadę. No trudno, tak to już jest po prostu w tym świecie anarchicznym. A było blisko. Szkoda, że nie jestem lepszym graczem, to by było więcej killi. A tak jest jak jest.